Da, pamiętam to wszystko dokładnie, co tam się wydarzyło, tak, właśnie brat, ale kurwa nie było miło, tak, wspomnienia, kurczę, cały czas wracają, właśnie tak, właśnie tak, to mam kurczę na myśli, właśnie byłeś dla mnie, właśnie byłeś jak brat, ale co da brat, właśnie połączyła kasa, rozdzieliła nas, właśnie tak to pamiętam, do tej pory mam to kurczę właśnie we śnie, brat, jak ty kurde odchodzisz, nie żegnasz się na zawsze, tylko mówisz do widzenia i się czujesz jak pan, a ja kurwa czuję się teraz właśnie zjebany, po raz kolejny mam na ciebie kurwa plany, jesteś kurwa zjebany, to mam kurwa na myśli, cały czas śpiewam o tobie, właśnie ciebie mam na myśli, tak, chcę cię zobaczyć, jak kurwa kiedyś zapłaczesz, pamiętasz, byłeś dla mnie jak brat, właśnie byłeś, tak, byłeś, ale co z tego, ty plany się zmieniają, właśnie tak, ja teraz podążam swoją ścieżką, tak, wyjebane mam w to, co ty teraz powiesz, bo ja tutaj się kurwa właśnie niczym nie przejmuję, cały czas to robię, na czym mi zależy, właśnie tak, właśnie tak, na czym mi zależy, mam wyjebane w to, czy ci tobie pasuje, czy nie, ja to po prostu na ciebie kurwa dzisiaj pluję, tak, pluję na ciebie, właśnie skurwysynu, byłeś dla mnie jak brat, czaisz ty to, ale wyjebałeś się jak kurwa szmata, pojechałeś na psy, kurwa, no i mnie wyjebałeś, właśnie tak to zdarza, tak to się właśnie zdarza, właśnie tak to się zdarza, właśnie tak to się zdarza, właśnie teraz ci powiem, właśnie kurwa Elonara.